Masz 18 level. I lożkę taką w chuj, że aż się posrać można. No właśnie. Posrać. Wracasz se do domku tup tup tup. I tramwajkiem czu czu czu. I niby wszystko spoko. No i tak se gadasz z tą lożką i śmieszkujesz. Zostało z 10 przystanków, se myślisz, kurde, fajnie by usiąść było. I tu nagle czas zwalnia. Głosy cichną, czujesz lekkie swędzenie w jelicie. Słyszysz, jakby coś ci popierdalało w brzusiu i nagle odezwał się on! Kraken jebany! Właśnie przypomniałeś sobie, że ostatnio poniósł cię melanż i zjadłeś troszkę dużo orzeszków i w chuj coli. W ciągu paru sekund myślisz nad swoim życiem i że to wydarzenie może je na zawsze zmienić. Bo zostało 10 minut drogi tramwajkiem i 15 pieszo, a Krakenowi tak trochę mniej. Czas wraca do normy, ludziom wraca głos, lożka zaczyna nawijać, a ty stoisz jak wryty. Ona pyta, co jest. Ale ty wiesz, że ona już jest, bo wyczułeś w jej głosie ukryty smuteczek spowodowany wiedzą o twoim ostatnim melanżu. Jedyne, co dostała w odpowiedzi od ciebie, to spojrzenie pełne bólu, smutku i cierpienia. Wiesz, że musisz kurwa działać. Obczajasz sokolim wzrokiem, czy nie ma miejsca do siedzenia. Ni chuja. Sprawdzasz pozostały czas na apce. Robisz szybkie obliczenia, nawpierdalałeś orzeszki, a mamkę mówiła, że to dobrze na mózg robi. Doszedłeś do wniosku, że misja może zakończyć się niepowodzeniem. Szepczesz o tym lożce na ucho. Czujesz się, jakbyś się z nią żegnał. Prawie ci z oczu pociekło. I z dupy jeszcze bardziej prawie. Każdy przystanek jest równoznaczny kolejnym centymetrom pokonanym przez Krakena w krainie gównem płynącej. Jeszcze jeden przystanek. Przygotowujesz się psychicznie na moment wyjścia. Jak żołnierze przed wyjściem na plażę Omaha. Trzymasz lożkę za rękę, ona powtarza, że dasz radę. Ty też to powtarzasz, ale powoli brakuje ci sił. Czujesz, jakby ten karakan wysysał z ciebie całą energię. Słyszysz dźwięk. Ding dong! Przystanek Grodkowska. Ten dźwięk jest dla ciebie jak nowa płyta z buka. Wszystkim, czego pragniesz. Drzwi się otwierają, widzisz prostą ulicę wiodącą do celu. Czujesz, jakby próbowała cię wzywać na pojedynek. Akceptujesz wyzwanie. Z prędkością murzyna uciekającego z plantacji bawełny zapierdalasz jak najszybciej. Obok biegnie twoja wybranka, dopingując cię i chwaląc każdy kolejny krok. Pokonałeś 1/3 trasy i staje się to, czego się obawiałeś. Znajomy swąd w jelitku. Kraken dorzucił kolejne orzeszki do kotła. Stajesz w miejscu i ściskasz poślady, bo wróg czyha u bram Mordoru. Wiesz, że jesteś postawiony przed dylematem. Iść ze ściśniętymi pośladami przez 10 minut, które wydają się wiecznością, czy szybko załatwić sprawę pod podstawówką obok i mieć wyrzuty do końca życia, bo wiesz, że szkoła nawet spoko. Postanawiasz wyruszyć w drogę, ale zmieniasz cel. Ustawiasz GPS-a w ryju na dom twojej lożki, jest bliżej o parę minut. A minuty są tu niczym godziny. Pewnym krokiem ruszasz w bój. Każdy krok jest dla ciebie obelgą dla Krakena. Wierzysz, że ci się uda. Twojej lożce oczy się łzawią ze wzruszenia. Zaczynasz w głowie nucić muzykę z Rockiego. Zostały 2 minutki do kibelka. Zaczynasz puszczać bąki. Możliwe, że mokre.
Wiesz teraz, jak to jest mieć mokro. No, zawsze jakiś plus. Zwalniasz, bo czujesz, że w tych ostatnich milimetrach krakena drogi twoje chodzenie coraz bardziej mu pomaga niż przeszkadza. Twoja lożka, która poszła otworzyć drzwi, widząc to zawraca biegiem do ciebie i bierze cię za rękę. Drugą ręką dosłownie trzymasz się za swoją czarną perłę, żeby nie wyleciał kraken. Bronisz wyjścia jak Petru mównicy, wchodzisz przez drzwi. To już zaraz. Po wyjściu orientujesz się, że coś jest nie tak. Kurwa, kibel jest na trzecim piętrze. Serio. Pierdolisz to i wbiegasz jak najszybciej możesz. Lożka krzyczy do ciebie, żebyś tego nie robił, bo to zbyt niebezpieczne. Po drodze rozpinasz płaszcz i spodnie. Czujesz, że kraken rozpoczął akcję ewakuacyjną. Wyszło już parę centymetrów. Wjeżdżasz z buta do kibla, już prawie bez spodni. Siadasz na kiblu, pozwalasz mu wyjść. To lepsze niż orgazm. Nie da się tego opisać słowami. Ale da się dopowiedzeniem, że zapchałeś jej kibel i musiałeś uciskać gówno szczotką do kibla. Czujesz, że to był dzień, który zapamiętasz do końca życia, żeby przekazywać następnym pokoleniom swoje nauki. Zawsze miej drugą parę gaci przy sobie.